Zebrzydowice, ulica Agrestowa. Jedziemy. Ale króciutka. O nie, nie jest króciutka, to już myślałem. Dobra, gdzie to jest? O, przepraszam. Kolega mieszka pod granicą. To tam był szaber i szmugiel robiony, coś czuję. O, szmugiel taki odchodził, że... Prawie Czechy, prawie Czechy. Gdzie tu ta granica idzie? Tu w tym lesie. Kurde bela, zobaczcie. A kolega mieszka tu. No dobra, zobaczmy, czy to jest... Już widzę, że burżuazja. Całe osiedle burżuazyjne, zobaczcie. Calutkie. Jest tu jakaś zajezdnia kolejowa, widzę. Co to jest? Tu jest dworzec? Ulica Dworcowa jest. No to chyba powinien być dworzec. No torów jest co niemiara. Co tu takiego niby jest, że tu tyle torów? O co tu chodzi? Kto tu pozwolił tyle torów nabudować? No. Czy tu jest jakaś... Nie wiem. Kurka, same burżuje widzę. No dobra, spuśćmy ludzika tutaj, gdzie... Czy tu w ogóle ludzika można spuścić? Można. Ale nie wszędzie. Niestety. Ale tu już jakie widzę z basenem, kurka. Proszę. W ogóle nie wiadomo, w którą stronę patrzeć, bo wszędzie burżuazja niesamowita. Zobaczcie. O Jezu. O Jezu. Aż mi się drobniaki przestały zgadzać w portfeliku. Cuda nie widy. O, tu jest jakiś stary domek. Tu widać, że uczciwy człowiek mieszka.
A tu widzę, tuje są niemodne, tylko świerki sadzą. A nie, tuje też są. No bo świerk to potrafi trochę rosnąć, co widać na załączonym obrazku tu. Nie no, zobaczcie, jakie landary. Kurka z jakieś tarasy, nie tarasy. Kolorowe kostki nawet mają. Kto to? Tu jaki dom, to nie wiadomo, co to jest. Tu zobaczcie, zobaczcie. Garaż pod domem. Jeszcze nie dość, że ma garaż, to jeszcze dwa samochody poza garażem. Czysta burżuazja, naprawdę. Tutaj jakie, o proszę. Problem jest taki, że ta ulica Agrestowa jest też trochę takich starych domków i to widać, że to jest to samo. Ta sama historia, czyli goście posprzedawali, burżuje kupili za bezcen działki, jak jeszcze można było. Co to jest? No to takie białe, co strzela. Nie no, słuchajcie, to... No generalnie ulica jest dosyć długa. Agrestowa, czyli zaczyna się Agrestowa tutaj, bo tu to już jest ulica Owocowa. Dobra, czyli to jest to. A, tu też jest Agrestowa. To pewnie tutaj też jest Agrestowa. Ruda na kółkach, Bożena Dal. Ta pani Bożena jest ruda? Ruda na kółkach. I co to jest w ogóle? Sklep spożywczy, nie wierzę. Tu? Ale jaja. Bardziej bym się spodziewał, no nie wiem, tutaj na tej głównej uliczce. No Ruda na kółkach, no ta, nie wiem, tak się chyba sklepik nazywa. Zobaczmy, co tu jeszcze. No nie ma tu żadnej firmy takiej. Tutaj się zaczynają jakieś Interdom, Agrospeed, spółka z o.o.
Duże kolejowe przejście graniczne, stąd te tory, kolega pisze. I gdzie tu jest niby to przejście? Gdzie to jest granica? Tu. Tak, masz rację, tu jest przejście. Tu są tory, tak. A po stronie sąsiadów? A, też po stronie sąsiadów. No ale mają kurka dworzec jaki. A u nas to widzę bida. Zaraz sprawdzimy sobie to. Proszę. Proszę bardzo. Petrowice u Karwiny. Z 2019 roku. No to nie mają jakoś tak ładnie. To u nas tam kolega burżuj ładniej ma niż tu w Czechach. Zaraz sprawdzimy, bo to jest ta zajezdnia czeska, a tu jest ta zajezdnia polska, a tu jest dworzec. Dziwnie wygląda. To jakieś takie domy jak mieszkalne wyglądają. Zobaczmy, co to jest. To jakiś stary, tu jeszcze artykuły spożywcze, to sklep z połem pewnie był. Nie no, myślałem, że u nas będzie to lepiej wyglądało. Ale widzę, że to podobnie jak w tym. Tu jakieś stare takie budynki. Czy to jakaś szkoła jest? No właśnie, to jest chyba ten dworzec po polskiej stronie. No ja nie wiem. Policja, o kurka. No nic tu innego nie ma, nie? Chyba że ten dworzec jest gdzieś, nie wiem, tu gdzieś idą ta linia, ale kręta jest linia, bez kitu, zobaczcie. Tak, tak, tak. Masakra. Tu jest pierwszy dworzec. Ale jest jakiś maciupki. Nie, no tu jest jakiś wygwizdowo. Nie, nie, nie. Dobra, wracamy do kolegi, wytypujemy dom. Tu już czuję, że tu będzie gruba kasiora, burżuazja. Gdzie to może być? Nie no, tu jest za dużo, nie odnajdziemy. Dobra, strzelimy. O kurczę, nie ma tutaj ludzika, nie można ludzika postawić. O, dupa.
Obstawiam, że to jest ten najbardziej tajemniczy dom. Ten jest najbardziej tajemniczy, bo jest taki w połowie brązowy i nie widać właściwie, co tu jest ciekawego. Ten z basenem? Mi się wydaje, że to ten może być. Tu się murem ktoś odgrodził. No szkórka. Patrzcie, tu jaka jest... Tu jest duży ten dom też chyba to. Niech da podpowiedź. Daj jakąś podpowiedź. Chociaż napisz, czy dom jest burżuazyjny, czy zwykły. Chociaż tych zwykłych pewnie tu jest niedużo. Bo to widzę, ktoś na działeczkach nieźle zarobił pieniążków. Oj, nieźle. Zwykły dom. O, to kurka na tych działeczkach, kolego, zarobiłeś. Oj, zarobiłeś. Zwykły dom. Tyle działek sprzedał. No uczciwie, no w takim wypadku rzeczywiście uczciwie zarobił. Tu jaka landara. Ale to nie jest ulica Agrestowa. Dobra, to czyli trzeba szukać takiego niby gospodarstwa, czegoś takiego. Bo to na pewno tutaj było nie samotny domek, tylko to był na pewno takie gospodarstwo mini rolne, coś takiego to musiało być. Skoro to jest stary domek, zwykły. Owocowa, agrestowa. Dobra, więc tak. Tu są wszystko domy nowe. Jeszcze to możemy zerknąć. Aha, tu nie można ludzika wstawić. Tu są wszystko domy nowe. Bo tu widzę, że działki porobione i zerknijmy jeszcze na tego. Bo tutaj agrestowa. Może być to piętrówka taka, bo takie bambry, co mieli właśnie ten, to czasami piętrówki stawiali. Widać go normalnie na Street View.
To napisz, czy pani Ruda na kółkach to jest rzeczywiście Ruda. I czy wiedziałeś, że tam jest sklep spożywczy? Tutaj. Kurka, ale no tutaj? To wygląda na zwykły domek. Właśnie tu jakieś maszyny rolnicze są. Jakiś ciągnik, coś. Może to twój jest, kolego, ten biznes Ruda na kółkach? Może to ten jest, ale ze Street View go widać, kolega pisze, to nie. Czyli tutaj Street View nie ma, to nie jest ten. Dobra, wycofuję. Wycofuję, wycofuję. A to są jakieś PGR-y? Co to jest? Tu są takie dziwne domki. Dziwna sprawa. Zobaczcie, takie, że tu kilka rodzin chyba mieszka. To wyglądają domy jak właśnie takie coś PGR-y, coś. No bo tu mieszkają minimum dwie rodziny, ale to minimum. Kolego, napisz, czy to jest właśnie dom wielorodzinny, czy jednorodzinny. Bo jeżeli to jest taki dom, to mogłeś nie być ziemianinem. Bo w takich domach zazwyczaj mieszkali pracownicy. Czy to jest wciąż agrestowa? No tak mi się wydaje, no bo tu wszędzie jest agrestowa. Tu jest owocowa. No to chyba to też jest agrestowa. Nie ma nazwy w ogóle, ale... Dwupiętrowy dom z babką. Jeżeli dwupiętrowy? Kurka, tu nie było dwupiętrowego chyba nigdzie. Chyba jednopiętrowy. No to jakaś piętrówka. To jest piętrówka na 100%, czyli kolega był bambrem i sprzedał działki. To musi być w takim razie taki domek. Bo to kiedyś bambry za komuny stawiały takie piętrówy wielkie.
Parter plus piętro, tak. Więc kolego sympatyczny, to na 100% jest jedna z tych piętrówek tutaj. Może być tutaj gdzieś. No bo to nie ma, bo jedyne piętrowe domy, jakie wtedy się budowało, to były te takie kwadratowe właśnie piętrówki. Czyli to musi być gdzieś tutaj. Tutaj, proszę bardzo, ta roślina to się nazywa sumak octowiec. Ładnie wygląda jesienią. O, może tutaj to być agrestowa. Tu jest taki domek, to widać, sad jest przy domku. To są właśnie takie bambry kiedyś. No, może być to ten domek. To widać, że to jest stary bamber, czyli ziemianin. Sumak jest bardzo agresywny. Ja tam się bezpiecznie czuję. Dobra, tu jest za dużo, słuchajcie, nie będziemy szukać kolegi domu, bo to jest naprawdę za dużo tutaj. O! Byłem, byłem, no bo ja już tu wszędzie byłem, nie? To musi być piętrówa albo... No te to na pewno są po tym. To jacyś robotnicy, coś takiego ktoś. O, tu gdzieś może być. To musi być, jeżeli to jest zwykły, to musi być właśnie taka piętrówka. Mniejsza, większa, coś takiego. Piętróweczka, o, tu może być taka jak tutaj. Dobra, u mnie bunkier to nie ma co pokazywać, bo to kupa śmiechu.